Siemanko. Yy, chciałem wam pokazać yy, to, czego nie możecie kupić, czyli dennice osiatkowane yy, z wkładkami do ula yy, sześcioramkowego Dadanta, takie jak produkuje Łysoń, korpusy i całe uliki, tylko on robi yy, dennicę yy, plastikową. Taką dennicę możemy kupić i ona ma tutaj otwory wentylacyjne na dole, możemy to zamknąć Yy, oczywiście te pajączki yy, tymi kółkami plastikowymi. No ale jeżeli chodzi o leczenie warozy, no to tu pojawia się pewien problem, bo można to by było dorobić jakąś wkładkę czy coś w tym stylu, no ale to już nie będzie to samo. Nie będzie tak szybko i nie możemy tej yy, kontrolować odkładów i osypu warozy, więc ja postanowiłem właśnie ulepszyć, ulepszyć, jak ulepszyć, tylko po prostu zrobić nowe dennice w ten sam sposób, jak ja robię do swoich tych uli, moich drewnianych dadantów, tylko właśnie do tych sześcioramkowych ulików. Na to idzie zwykły korpusik. Zwykły korpus na to idzie. Teraz tu podjedziemy wyżej. O, na to idzie korpus. O, coś mi tu zjechało. I na to idzie też daszek i to wszystko elegancko pasuje, tak? No a tutaj macie tył, tył tej dennicy. Wysuwamy sobie wkładeczkę na warozę i wysuwamy się również siateczkę, że możemy na wiosnę osyp pszczół, czy nawet w, w trakcie sezonu wyrzucić po prostu ten, te osypane pszczoły i nie ma tu problemu. Wydaje mi się, że to jest fajne. To, co poprawiłem względem tych wcześniejszych moich denic, to jest tak, to jest tutaj. Wcześniej nie było tej beleczki i te pszczoły mi przyki-, przykitowywały tutaj tą kratkę i nie mogłem później tego oderwać. Także wydaje mi się, że jak będzie tak, to będzie dużo lepiej. No i wiadomo, tutaj mamy y, też jeszcze, jeszcze ten wręg tak jakby, żeby mi się te korpusy nie przesuwały. Także tutaj jeszcze będzie y, taki jakiś drucik, żebym mógł tą wkładkę do transportu zaczepić, ale to ona się dość dobrze trzyma. Tutaj jest pianka, tak żeby to uzupełnić ten brak materiału z drewna, bo później będzie puchło wszystko, więc muszę mieć tutaj kontrolę nad tym, nie? A pianka się ugnie. No to i właśnie to jest taka właśnie moja dennica, pomysł na dennicę. Pokażę wam też jeszcze z tej strony, tutaj ta wkładka, która się otwiera w ten sposób. Tu jedyny minus tej wkładki jest taki, że jeżeli chcemy za-, zabezpieczyć na zimę yy, pszczoły jakąś kratką inną, no to mamy tak, mamy tak, coś takiego, no i tutaj już jest troszkę trudniej jakąś siatkę dać od myszy, nie? To jest taki minus tego rozwiązania, a poza tym jest super, bo nie musimy nic tutaj ze sobą mieć, żeby ten ul zamknąć, tak, do transportu. To też się nie otwiera jakoś specjalnie samo. Tutaj wiadomo, jeszcze trochę pewnie spuchnie.
Ale będzie się otwierać. Już tak z doświadczenia wiem, że będzie się otwierać. Także takich dennic nie kupicie, a wydaje mi się, że brakuje, jest nisza na rynku, że takie coś jeszcze trochę będzie potrzebne. No bo mamy te stero-, styropianowe korpusy, mamy dennice te takie zwykłe, nie? Także to taki y, krótki odcineczek dzisiaj. Pozdrawiam i trzymajcie się ciepło. Cześć.